Dzisiaj znowu pobawimy się trochę w chowanego, z takiego powodu, że będziemy musieli znaleźć stickmanów, czyli właśnie takich ludzików jak ten, który stoi sobie tutaj przede mną. Jest ich na mapie około 52, więc nie jest to aż tak dużo, ale ogólnie mapa jest podzielona na dwie części, czyli jedną właśnie tą zieloną, a drugą tą pustyną, która jest tam z jakimś ogromnym zamkiem i chyba nawet właśnie widzę, że tam u góry jest pierwszy ludzik. No ale dobra, tamtą mapę możemy sobie zwiedzić w kolejnym odcinku, jeżeli ten wam się spodoba, bo nie wiem, czy ten odcinek wam się będzie podobać, ale jeżeli tak, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby było bardzo dużo łapek w górę i żebyśmy do końca roku wbili 200 tysięcy subskrypcji, a my już powoli myślę, że możemy zacząć sobie zbierać i właśnie znalazłem pierwszego stickmana. Był on naprawdę bardzo łatwy do znalezienia, ale powiem wam, że pierwsze, co mnie naprawdę bardzo zaciekawiło, to jest właśnie to. Ogromna dziura, czy jakaś kopalnia, czy coś takiego, do czego no niestety nie możemy sobie wejść, ale chyba wiem, jak tam wejść, bo jest nam potrzebne coś, żeby właśnie zniszczyć te deski, a wcześniej widziałem, że jest tutaj taki domek, więc wejdźmy sobie do tego domku i co ciekawego możemy sobie tutaj znaleźć. Jest tu jakiś rower, miara, młotek, cegła i mamy łom. Dobra, łom nam się na pewno do tego przyda, dlatego od razu sobie do tego podejdźmy. I czy możemy teraz zniszczyć te deski? Możemy. Dobra, właśnie zniszczyłem te deski i chyba możemy wejść do środka. Jesteśmy w jakiejś kopalni teraz. Co tu się stało? Ej, czy to jest jakiś elf kopalni? Dobra, nie mam pojęcia. Tam na dół zaraz sobie zejdziemy. Może pójdźmy sobie na razie w tą stronę. I co my tutaj mamy? Jest jakiś tajny kod, tylko że tajnego kodu niestety nie znam. Czy to jest jakiś ludzik? Kilof znalazłem! Co się teraz stało? Aha, mam pierwszy na 6 kilof, czyli te kilofy będziemy musieli sobie w tej kopalni poszukać i mamy Stickmana, który jest właśnie w kopalni. Dobra, witam cię. On zgubił swoje 6 kilofów i musimy pomóc mu je znaleźć. No dobra, nie wiem, czy dam radę je znaleźć, ale może wróćmy na razie do tej kopalni, która była tam na początku. Już udało mi się wrócić tutaj na sam początek. Szkoda, że nie mamy żadnego wagonika, chociaż nie wiem, czy to byłby dobry pomysł, bo wpadlibyśmy w dziurę z lawą. No dobra, pójdźmy sobie na razie gdzieś tutaj. Co my tutaj mamy? Czy tu jest jakiś ludzi gdzieś u góry, czy coś takiego? Ej, tam u góry musi coś być. Ja tam normalnie muszę wejść. Halo, co to jest? Co? Czekajcie. Czy tu właśnie ktoś został uwięziony w tej dziurze? Gdzie my normalnie schodzimy? Ej, powiem wam, że to jest naprawdę bardzo ciekawe. Czyli tutaj sobie niestety nie wejdziemy, ponieważ tutaj jest wszystko zamknięte deskami, ale chociaż mogę stąd wyjść, więc nie jest aż tak źle. Ej, powiedzcie mi, jakim cudem ona tam do góry weszła? Widzę, że tu jest jakaś drabinka, czy coś takiego, ale naprawdę nie wiem, jak tam wejść, więc no chyba niestety na razie nie damy rady sobie tego zrobić i możemy wskoczyć sobie tutaj do tej lawy. Wiecie co? Ja myślę, że tu będzie coś ukrytego. Dobra, sprawdzamy to i nie, niestety też tutaj nic nie ma. Ej, czy w tej kopalni w ogóle coś jest? Tutaj naprawdę w ogóle nic w tej kopalni nie ma. Widzę tylko, że tam u góry jest jakieś tajne przejście, ale niestety nie wiem, jak tam wejść. Ej, dobra, właśnie coś znalazłem. Jest tutaj ukryte przejście w ścianie, tak mi się wydaje. Możemy tutaj wejść. Dobra, mamy kolejny kill off, no i to jest niestety wszystko, co sobie tutaj znaleźliśmy. Może jeszcze tutaj, Bo widzę, że to jest jakaś taki ciemna ta skała, ale nie, z tą skałą też sobie niestety nie możemy nic zrobić. Dobra, właśnie udało mi się chyba znaleźć to tajne przejście. Musimy sobie wskoczyć po tych wszystkich kryształkach, chociaż wydaje mi się, że to będzie naprawdę bardzo trudne i jakoś na razie dajmy radę. Gdzie mamy teraz wejść? Proszę, może ona nam pokaże. Dobra, tutaj do przodu. Nie, spadłem! Ej, wiecie co? Ja zaraz tam wejdę i zaraz się patrzcie. 3, 2, 1. Udało mi się, dobra, jest! Jesteśmy w środku i znalazłem Stickmana kolejnego. Zabieramy cię. Ej, on był difficult, czyli naprawdę bardzo trudny. Nie wiem, czy tutaj jest gdzieś jeszcze jakiś kill-off, ale niestety żadnego nie widzę. Jak sobie tak skakiwałem tam do góry, to widziałem, że tutaj za kryształkiem jest kolejny i co to jest? Czy to jest jakaś strzałka tutaj, która pokazuje do góry? Nie, no chyba nic tutaj nie ma, tak mi się bynajmniej wydaje. Dobra, wiecie co? Ja na razie z tej kopalni wychodzę. No jest nam potrzebne jeszcze 3 kilofy, ale naprawdę nie mam pojęcia, gdzie możemy je znaleźć. A to jest serio dosyć trudne, więc może sobie na razie wróćmy na zewnątrz. Jesteśmy już z powrotem na powierzchni i teraz może wejdziemy sobie właśnie tutaj na tą górkę, bo widziałem chyba, że tutaj coś może być ukrytego. Nie, no w sumie tutaj nic nie ma. A jak wejdziemy sobie na takie drzewko na przykład, czekajcie, cyk. Jest tutaj u góry, patrzcie, tu u góry jest jeden ukryty, tylko że ja w sumie do końca nie wiem, jak tam wejść. Czy mamy jakoś wejść po tym, czy może mamy sobie jakoś tutaj wskoczyć? Dobra, nie mam pojęcia, zaraz może sobie to jakoś ogarniemy. Tu jest kolejny. Ej, czekajcie, jak mamy to zrobić? Cyk. No nie, jego też nie wezmę. To jest tak jak z poprzedniego odcinka, że ja widziałem, że marker tam normalnie był, ale nie mogłem go złapać. Okej, mamy chyba jakiegoś zamrożonego stickmana w środku góry i on był trudny do znalezienia. Co my teraz tutaj mamy? Jest jakaś siódemka teraz, ale ta siódemka to w sumie nawet nie wiem, do czego nam się przyda. Jest jeszcze jakieś ukryte przejście, jedno. Tu niestety nic nie ma. Może coś pod wodą jest? Czekajcie, zaraz sobie sprawdzimy. Jest coś tutaj, patrzcie. Mamy coś, co to jest? Mogę to wziąć? Ej, chyba to wziąłem, tylko... Nie, nie wziąłem tego. Dalej coś jest pod tą wodą. Jest coś świecącego, ale nie mam pojęcia, co my możemy z tym zrobić. Ale mamy kolejnego i właśnie teraz sobie go zbierzemy. Dobra, on był łatwy do zebrania. Chodźmy sobie może teraz gdzieś tutaj do tyłu, bo całą tą pierwszą wyspę musimy sobie dzisiaj sprawdzić. Czy w krzaczkach? Musi coś w krzaczkach być, czekajcie. Czy coś będzie w krzaczkach? Nie, w krzaczkach niestety też nic nie ma. Mamy coś znowu. Przycisk jakiś kolejny. Halo. Ej, kliknąłem go. Co się teraz dzieje? To jest drugi przycisk, który sobie już kliknęliśmy. Missing. Co my tutaj teraz mamy? Halo, znalazłem cię. Możemy sobie go kliknąć? Dobra, niestety nic z nim nie możemy zrobić, ale możemy sobie szukać dalej naokoło tej wyspy na razie. Tam widzę kolejnego, do którego zaraz sobie oczywiście pójdziemy. Tak, wiedziałem, że ktoś będzie w krzaku. Normalnie byłem pewny, że ktoś w krzaczku będzie. I mamy studnię. Dobra, wskakujemy sobie do studni. I gdzie my teraz jesteśmy? Co jest? Dobra, to jest chyba jakiś taki mini labirynt, tak mi się wydaje. Wejdźmy sobie tutaj. Ja jestem pewny, że coś będzie, bo to są naprawdę te ścieżki bardzo poukrywane. Tylko wiecie co? Jak to będzie labirynt, to to trochę potrwa, zanim my wszystko znajdziemy. Mamy tu jakąś liczbę. 6. Nie wiem w sumie, do czego ta liczba jest nam tutaj potrzebna, ale raczej do czegoś na pewno, tylko no jeszcze nie wiem. Jest! Mamy kolejnego! Dobra, difficult kolejny! Confused. On był chyba zamyślony, gdzie on w ogóle w tym momencie jest, ale na szczęście udało nam się go Znaleźć. Z tej strony nic nie ma, czyli musimy iść dalej tam do przodu. Wróciłem z powrotem tutaj, gdzie byliśmy na samym początku i wiecie co? Ja się będę trzymać cały czas prawej strony, chyba że tutaj po prostu był jeden stickman i już żadnego innego nie znajdziemy, chociaż nie, czekajcie, znów coś mamy, patrzcie, kliknąłem to i mam już trzeci żółty przycisk kliknięty, ja nawet nie mam pojęcia, do czego te przyciski nam są potrzebne. Dobra, tutaj już nic nie ma i chyba możemy wrócić z powrotem na spawn, no bo już chyba nic tutaj nie znajdziemy. Jesteśmy teraz na plaży i już widzę pierwszego stickmana. Dobra, co my tutaj mamy? Halo, o dobra, on się chyba opala troszeczkę na plaży. Co my tutaj jeszcze możemy znaleźć? Może coś przy wodzie? Ej, całą mapę pod tym widać, ale to zarąbiście wygląda. Zaraz sobie możemy też wejść na statek, bo widzę, że tam w środku jest normalnie pirat, tylko jestem ciekawy, czy my coś tutaj jeszcze możemy znaleźć. No z tego co widzę, to chyba tak. Mamy tutaj jakieś ukryte przejście pod piaskiem. To wygląda naprawdę ciekawie. Czekajcie, czy tutaj będzie coś pod nami? Chyba nie. Możemy sobie skoczyć tutaj, teraz tutaj, teraz cyk tutaj. Okej, było bardzo blisko tego, żebym spadł, ale na szczęście nie spadłem. Jak ja mam tam wskoczyć? Halo? To się kręci jedno tak, a drugie tak. Nie no, zaraz jakoś damy radę. Może teraz tak, dawaj, dawaj, dawaj. Nie, no nie udało nam się. Wiecie co, ja tam wskoczę, spokojnie. Wreszcie mi się udało. I powiem wam tak szczerze, że to było naprawdę niesamowicie trudne. I jak będziecie sobie przechodzić tą gierkę, to sami spróbujcie. Proszę, żebym teraz nie skusił. Jest! Udało nam się. I mamy zdobytego znowu difficult, czyli naprawdę bardzo trudnego stickmana do zdobycia. Wyjdźmy sobie teraz na zewnątrz i widziałem wcześniej, że był tu właśnie statek, do którego też sobie oczywiście możemy wejść. Mamy jeszcze tutaj jakiegoś rybaka, który sobie właśnie łowi ryby. I co musimy sobie teraz zrobić? Halo? Czy możemy tam do środka jakoś wejść? Ej, nie, to są zamknięte drzwi i musimy teraz zrobić, no nie, to przecież pewnie są jakieś lifehacki normalnie z Robloxa, które musimy zrobić, żeby wejść tam do środka, ale ja niestety tego nie potrafię. Jeżeli ktoś wie, jak to zrobić, to możecie mi napisać w komentarzu, bo widzę, że tam w środku normalnie jest pirat, ale my sobie do niego niestety nie wejdziemy. No ale powiem wam tak, nie byliśmy jeszcze w tym domku, a widziałem właśnie, że jest tutaj do niego drabina, więc wchodzimy sobie szybko na samą górę i co to jest? How? Aha, czyli jakim cudem w ogóle drzewo jest na dachu domu? No to jest dosyć ciekawe, nie wiem w sumie, czy my możemy coś z tym drzewem zrobić, ale wejdźmy sobie tutaj na górę. Co tu jest? Tu jest coś ukrytego. Musi być coś ukrytego, czekajcie, możemy sobie zrobić tak. Albo nie, jednak niestety nic nie ma. Dobra, niestety w tym drzewie nic nie ma. Wow, co się stało? Jesteśmy na chmurach normalnie teraz i mamy kolejnego tutaj stickmana do zdobycia, który jest dosłownie na chmurach. Okej, chyba nic poza tym tutaj nie ma, więc możemy sobie skoczyć na dół. Ej, czy możemy teraz wejść sobie na to drzewo? Czekajcie, damy radę, damy radę. Jest! Jest! I mamy kolejnego tutaj zdobytego, bardzo fajnie. Skoro już mamy to, to ja bym chciał jeszcze tego. No dobra, tego nie zdobędę. Widzę, że tutaj jest, ale niestety nie mam pojęcia, jak go zdobyć. Ale jeszcze musimy sobie wejść właśnie do tego domku. Jestem ciekawy, czy tutaj i tak jest pierwszy. Możemy sobie ciebie tutaj wziąć. Nie wiem, czy to jest jakaś biblioteka, czy coś takiego, nie mam pojęcia. Jest kolejny przycisk tutaj, patrzcie, żółty teraz znowu zdobyty. Nie wiem w sumie, ile już tego mam. Z tym na pewno jest coś ciekawego związanego, ale niestety wszystkich sobie chyba dzisiaj nie zdobędę, chociaż postaram się jak najwięcej. Tam u góry jest kamień, tak, widzę, że tam jest kamień, nie wiem w sumie, czy on nam do czegoś jest tutaj potrzebny. Żadnych stickmanów tutaj nie widzę, jest tylko jakieś ognisko.
Wow, ej, tu w środku jest taki, który się podpalił, co jest też w sumie bardzo ciekawe. Może za obrazem coś będzie. Halo, obraz, proszę cię, czy coś tutaj jest ciekawego? Niestety nie, więc tutaj już sobie nic nie zdobędziemy. Chyba że, czekajcie, może na przykład mogę wejść tam do góry. Ej, może wejdę, ja tam wejdę. Nie, dobra, wejdę tam, wejdę tam. Jestem na górze i czy możemy sobie teraz coś tutaj zdobyć? Niestety nie, jest to tylko kamień, ale ja naprawdę nie wiem, do czego nam ten kamień jest potrzebny. Albo tu możemy się wcisnąć, ale tu też nic nie ma. Dobra, czyli tutaj niestety żadnych easter eggów nie ma, poza tym, że się prawie zbagowałem. I co my jeszcze tutaj mamy? To jest jakiś obby, tylko że on jest chyba bardzo trudne z tego, co widzę. Jest ukryte przejście, musi być, musi być, no halo. Tak myślałem, co to jest w ogóle? Dobra, znowu znaleźliśmy coś ukrytego i coś bardzo ciekawego, bynajmniej tak mi się wydaje. To musimy z takiej osoby sobie to przejść, dobra, jeszcze jeden do przodu. Jesteśmy! Dobra, udało nam się. Numerek 2, nie wiem w sumie, do czego te numerki są nam potrzebne, ale mamy zdobytego kolejnego i on znowu trudny do zdobycia, więc naprawdę bardzo ciekawie. Czy to jest coś jeszcze? Tam coś chyba jest, tak mi się wydaje, chociaż nie, możemy to Aha, zginęliśmy w tej lawie. No dobra, skoro zginęliśmy, to już sobie tam wchodzić raczej nie będziemy, chociaż wiecie co, czekajcie, weźmy sobie tutaj jeszcze raz. Jestem ciekawy, czy coś tutaj jest. Może coś jest, ale no dobra, chyba niestety nic nie ma. Wychodzimy sobie stąd i ja bym chciał jeszcze teraz pójść właśnie do tamtego, który jest na samym... A do tego jest nam to potrzebne, potrzebuję 5 przycisków żółtych, mamy już 4. Raz, dwa, trzy, cztery mamy, brakuje nam jeszcze jeden. Dobra, to już przynajmniej wiemy, do czego te przyciski są nam potrzebne. Właśnie do tego, żeby dostać się do tego stickmana, który jest tam na samym końcu. I czy mamy tutaj coś? Aha, znalazłem patyk. Aha, czyli dosłownie patyk znalazłem, bo te ludziki to są takie patyczaki, a my znaleźliśmy sobie patyczek. Czy coś jest ukrytego? Też chyba niestety nie. Dobra, ja idę znaleźć coś ciekawego jeszcze. Wróciłem do kopalni, żeby jednak znaleźć te wszystkie kilofy i pokazać wam coś naprawdę ciekawego, ponieważ to przejście, które mieliśmy wcześniej zamknięte, jest właśnie otwarte. I mamy tutaj tego właśnie odnalezionego stickmana, którego wcześniej widzieliśmy na kartce. I ostatni kilof, czyli 6 na 6. Teraz możemy sobie stąd wyjść. I jeżeli już stąd wyjdziemy, to pokażę wam coś jeszcze, bo jak sobie tak łaziłem i szukałem te wszystkie kilofy, to znalazłem tutaj kolejnego stickmana. Możemy sobie go wziąć i on jest do znalezienia średni, czyli nie jest może jakoś mega trudny, ale poza tym wiem, o co chodzi już z tajnym kodem, bo tak jak widzicie, tutaj mamy tajny kod do wpisania, a u góry są wszystkie kryształy i ja już sobie ten tajny kodzik zapisałem i od razu wam go pokażę. To jest, czekajcie, 4, 3, 7, 2, 7. Dobra, proszę, tak to działa! Udało nam się to odpalić i mamy, co tu jest? Nie, halo, wpadłem gdzieś! Nie, no i musimy tam z powrotem wracać. Jestem tutaj jeszcze raz i musicie jeszcze uważać na pułapki, bo o tym niestety nie wiedziałem. Wskakujemy tutaj do środka i mamy UFO alien jakiś w ogóle tutaj, co się teraz stało? Stickmana UFO znaleźliśmy. Alien, kosmita normalnie, więc naprawdę to było bardzo ciekawe. Przy okazji macie ode mnie kodzik, jak będziecie grali sobie w tą giereczkę, to możecie go sobie pisać i my jeszcze idziemy teraz do niego, żeby tutaj sobie, odebrać po prostu i tyle, nic więcej tutaj zrobić nie możemy, ale wrócimy sobie jeszcze na spawna i powiem wam, że jestem ciekawy, czy możemy sobie zebrać te wszystkie stickmany, bo jak wejdziemy sobie tutaj po tym kamieniu, to jest ich naprawdę aż trzech, patrzcie. Jeden, drugi i trzeci. I mamy trzy naraz zebrane. Nie wiem, ogólnie dzisiaj zebraliśmy aż 22, czyli to jest prawie połowa.
Więc no, wydaje mi się, że na tej mapie, tej pierwszej, bo tam jest druga mapa, może nie znaleźliśmy z czterech albo pięciu, więc tak w sumie to udało nam się znaleźć naprawdę prawie wszystkie. A jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej gierki, to zostawcie bardzo dużo łapek w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo wbijamy 200 tysięcy i w kolejnym odcinku idziemy na drugą mapę, gdzie będziemy znowu je wszystkie zbierać. A dzisiaj to na tyle, dzięki, że oglądaliście do końca i my widzimy się w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!